Adios. 26 sierpnia pożegnaliśmy nasze mieszkanie i ruszyliśmy w półroczną podróż poślubną. Znieśliśmy wszystko z czwartego piętra i jesteśmy gotowi do drogi, ale ja już przynajmniej jestem mega zmęczona. Jest około 30 stopni, przed 11 i zaraz jedziemy.
Pierwsze dni trasy to będzie Tour de Family, czyli odwiedzanie rodziny i znajomych.
Mamy pierwszą przerwę i będziemy tutaj świętować, czyli bułka z pasztetem. Bardzo polsko, bułka poznańska, pomidor polski, pasztet polski. To jest smak podróży. Pierwszy nocleg mamy na kempingu w Dąbrównie.
Gdzie jest jakieś zakończenie lata.
Jest impreza, a my idziemy spać.
The following is an MTV Cribs special presentation.
Cześć MTV Cribs, zapraszam do mojej chaty. Zapraszamy w nasze skromne progi.
Pingora?
Tak.
Na wyprawę zabraliśmy namiot firmy Coleman, model Pingora 3. Jest to namiot trzyosobowy, bardzo wygodny. Może nie za lekki, ale za to przestronny. Tutaj parametry tego namiotu. Wodoodporność na poziomie 5000 ml słupa wody. Do tego ma powłokę płomienioodporną oraz filtr UV, dzięki czemu można spać w słoneczny dzień, a w sypialni mieć ciemno. Tutaj mamy przedsionek, gdzie trzymamy przeważnie sakwy, buty i inne takie rzeczy. A tu już sypialnia właściwa. Za podłogę służy alumata, która leży praktycznie na całej powierzchni namiotu. Do tego dwie karimaty z Decathlonu. A śpiwory, jakie używamy, to dwuosobowy pająk oraz gdy Roxanie jest zimno, to pająk jednoosobowy. Ten jest Radical 1S, a to ten właśnie dwuosobowy. Do tego bajer jeszcze. Mamy oświetlenie LEDowe na całej praktycznie suficie, zasilane z powerbanka, a gdy jest naprawdę gorąco, uruchamiamy wentylatorek. Tu mamy półeczki, żeby nie zgubić się w tym syfie. No i tak to wygląda. Taki hotel na pół roku, rowerowe i włóczęgi po Europie, a może i dalej.
The next day.
Żegnamy się z województwem warmińsko-mazurskim. A witamy się z województwem kujawsko-pomorskim.
Kolejne dni spędziliśmy u teściów, gdzie pogoda była taka sobie. Pogoda sprzyjała montażowi i robieniu super przejść.
Kałuże w Kałudze czekają na pociąg, ale chyba nic nie jedzie, więc jesteśmy zdani na rowery.
Kaługa jest to miejscowość na dawnej linii kolejowej 251, która łączyła Tamę Brodzką z Iławą Główną. Obecnie na starym torowisku poprowadzono ścieżkę rowerową łączącą Radomno z Kaługą.
Właśnie złapał nas pierwszy deszcz na trasie. Ale nazwisko zobowiązuje, więc jedziemy.
Jesteśmy w Chełmży, gdzie urodził się Michał Kwiatkowski, czyli nasz mistrz w kolarstwie. Zdrówko.
Po drodze natknęliśmy się na ruiny kościoła gotyckiego z XIII wieku.
Weź to z kamery.
It's beautiful. It's 4 feet, at least 4 feet.
O, już się nagrywa. Dzisiaj spaliśmy w takim uświęconym miejscu i byliśmy pod opieką dwóch patronów. Świętej Rozalii i świętego Rocha. Ogólnie mega mi się tutaj źle spało, nie wiem, chyba za dużo tej świętości. I jedziemy w drogę. Dzisiaj Kuzi Adama, znowu weekend urodziny. Teraz jedziemy... Gdzie? <laughs> A teraz jedziemy wiślaną trasą rowerową. Źle? <laughs> To tam to wytniesz. A teraz jedziemy <laughs> A teraz jedziemy ścieżką, która powstała po dawnej linii kolejowej Toruń-Uniszew. Uniszew. <laughs> Co?
Jesteśmy dzisiaj na kawie w Ostromecku w pałacu. A na obiad zjemy bułkę z pasztetem. Podróżowanie na rowerze jest dziwne. Budzisz się przy jakiejś kapliczce w lesie. Potem jedziesz sobie na kawę do pałacu. A teraz jesz bułkę z pasztetem w jakimś parku.
Żniwa na polach się skończyły, więc nadszedł czas dożynek. Po krótkim odpoczynku u kuzynki ruszyliśmy w kierunku Torunia.
Adam znalazł dzisiaj super miejscówkę na nocleg nad jeziorem. A ja zabieram się za przygotowywanie romantycznej kolacji, bo dzisiaj mamy trzecią miesięcznicę naszego małżeństwa. A kolacja będzie luksusowa. Zupa kurkowa. Do tego stara chałka, bo dzisiaj niedziela. Z serkiem topionym. I żeby witamin nie zabrakło, to trochę ogórka.
Na naszej trasie oczywiście nie mogło zabraknąć Torunia i super kempingu Trump. Nasz ulubiony. Trochę głośny, ale w sumie mamy zatyczki do uszu.
Powiedz, ile kosztuje.
Za kemping zapłaciliśmy 75 zł, czyli 25 zł od osoby i 25 zł za namiot. Zapraszamy na spacer po Toruniu.
Jedziemy teraz wiślaną trasą rowerową. Kierunek Nieszawa i prom przez Wisłę. Jak się jedzie wiślaną trasą rowerową?
Do dupy.
Rozgrzewka przed hiszpańskimi pustyniami.
Pierwsze 500 kilometrów.
I tym sposobem dotarliśmy do Wisły. Nasz Titanic.
Przepraszam, masz chorobę morską?
Nie.
Na szczęście nie było żadnych gór lodowych i dotarliśmy w moje rodzinne strony. Po 2 tygodniach Tour de Rodzina ruszyliśmy w nieznane.
Adam, wiesz, jaki dzisiaj jest dzień?
It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday. It's Saturday, Sunday. Hey, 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 go, go.